I run away for some time into a universe of senses. I run away for some time into a universe of senses. What is on my mind? That's clouding on my senses. Can't to redefine.
I piątala.
That's clouding on my senses.
Natalia Modzelewska, ktorá tu má obrovský fanklub.
Clouding on my senses. I run away for some time into a universe of senses. I run away for some time into a universe of senses. What is on my mind? That's clouding on my senses. Can't to redefine. That's clouding on my senses.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, myślę, że nadszedł odpowiedni moment, żeby podzielić się z Wami pewną informacją. I wiem, że są tutaj osoby, które obserwują mnie już od nawet 2017-2018 roku, od czasu moich gdzieś tam polskich, zagranicznych zawodów, ale są też osoby, które dotarły tutaj do mnie, do moich gdzieś tam kanałów social mediów dopiero później, czyli 2019, 20 czy 21. Więc dla tych, co dotarli do mojej osoby troszeczkę później, przypomnę tylko, że od praktycznie 2016 roku jestem zawodniczką w street workoutie w kategorii freestyle na polskiej scenie, jak i na scenie międzynarodowej. Swoje ostatnie zawody miałam w 2019 roku i były to zawody w Karwinie. I wtedy w tamtym czasie moje główne zawody to miały być kolejne Mistrzostwa Świata w 2019 roku.
Niestety z powodu nieoczekiwanej kontuzji praktycznie 3 dni przed wylotem musiałam tą imprezę odwołać. Po tym czasie chciałam maksymalnie skupić się na sezonie 2020 i w 2020 też miałam plany startować w zawodach międzynarodowych na Mistrzostwach Świata czy też na FIBO. I udało mi się wypracować naprawdę, no mogę powiedzieć, że udało mi się wypracować w tamtym okresie najlepszą formę w ogóle w całej mojej karierze i historii właśnie zawodniczej. Niestety, jak wszyscy dobrze wiecie, no nie miałam gdzie uzewnętrznić, że tak powiem, tej mojej formy, bo wszystkie zawody w tamtym okresie zostały odwołane. Praktycznie musiałam zmienić nastawienie z dnia na dzień z osoby, która, nie wiem, czy też <laughs> zrozumiecie, o co mi chodzi, cały czas jak jest zawodnik w trybie takim przygotowania do zawodów, takim, że ciągle coś się dzieje, ciągle imprezy, gdzieś tam stan pomiędzy odpoczynkiem a regeneracją, a intensywnymi treningami, no to tutaj było to bardzo ciężkie do wdrożenia na nowo, no bo praktycznie wszystko się <laughs> wywaliło mi do góry nogami. Czyli moje gdzieś tam wszystkie plany na sezon 2020 legły po prostu w gruzach i tej formy nigdy nie miałam okazji pokazać. No później wiadomo, że ciężki był nawet dostęp do trenowania w dogodnych warunkach, więc ta forma automatycznie spadała praktycznie na moich oczach, co było też ciężkie dla mnie psychicznie do zniesienia, bo naprawdę pracowałam nad nią solidne pół roku intensywnych treningów. No i wtedy wiadomo, też troszeczkę załamka wchodzi, też zawodnik nie wie, jak się w ogóle w takiej sytuacji odnaleźć, no i właśnie w takiej sytuacji było dosyć ciężko wtedy. Troszeczkę się przez ten okres rozleniwiłam treningowo, ale nie uważam też, że było to do końca tak złe po czasie, dlatego że pozwoliło mi to zobaczyć z perspektywy takiej troszeczkę z boku, na odległość, gdzieś tam moje podejście. Pozwoliło mi to też zweryfikować kilka planów długoletnich i miałam wtedy zwyczajnie taki moment na to, żeby się zastanowić właściwie, w którą stronę chcę iść. To też był moment, w którym wybierałam, czy pójdę na studia, czy zacznę działać po prostu na gdzieś tam swoje imię po swojemu, tak jak ja to zwykle lubię robić. Także podczas tego okresu ogólnego roztrenowania zmieniło się w moim podejściu naprawdę bardzo dużo. Też wcześniej za bardzo emocjonalnie podchodziłam do niektórych rzeczy związanych z zawodami. Odczuwałam ogromną presję, szczególnie po Mistrzostwach Świata w 2018 roku, które udało mi się wygrać. No wiadomo, że było to uczucie nie do opisania, jednak po kilku gdzieś tam miesiącach przy starcie na kolejnych zawodach było to odczuwalne No myślę, że nawet trzykrotnie bardziej ta presja się zwiększyła, prawda? Bo jakby po osiągnięciu pewnego pułapu zawodnik ma coś takiego z tyłu w głowie, że on musi udowodnić, że to miejsce było zdobyte wcześniej zasłużenie i musi pokazać też fajną formę, żeby nie rozczarować swoich obserwujących, widzów i wszystkich osób, które mu kibicowały. I w tamtym okresie też zrodził się pomysł zrobienia mojej własnej strony internetowej z kursami, z materiałami, które pomogłyby tak samo osobom rozpocząć treningi z masą własnego ciała w różnych dziedzinach, tak żeby właśnie te osoby na etapie początkującym, średnio zaawansowanym wiedziały, w którą stronę iść, no bo też wiem ze swojego doświadczenia, że na początku było bardzo trudno, bo ten dostęp do wiedzy był mocno ograniczony. No teraz wiadomo, że ta wiedza i rozpoznawalność ogólnie tego sportu poszła mocno do góry, jednak często ta wiedza gdzieś jest taka porozrzucana po skrajach internetu i niekoniecznie jest ona też sprawdzana i po prostu zgodna z rzeczywistością. Tak więc nie ukrywam, że przez ten cały rok do teraz moim najważniejszym celem było stworzenie kursów, stworzenie strony internetowej, platformy i na początku nie wiedziałam, w ogóle nie wyobrażałam sobie, że to będzie faktycznie wymagało aż takiej pracy i aż tyle czasu będę musiała na to poświęcić, ponieważ do tej pory cały czas nad tym pracuję. I projekt na początku miał być czysto <laughs> jednoosobowy, po prostu miał się nazywać gdzieś tam nataliamodzelewska.com. Jednak w trakcie tej drogi wraz z Karolem doszliśmy do wniosku, że to będzie nasza wspólna platforma, więc myślę, że grono tematów, które tam będzie na tej stronie dostępne, będzie też szersze. I też jednocześnie pewnie zauważyliście, że troszeczkę mnie tam okresami było mniej w tych social mediach, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, no bo zwyczajnie skupiałam się na innych rzeczach, które pochłaniały mi dużą część czasu w ciągu dnia i też doszła do tego praca, którą właściwie też rozpoczęłam w tym okresie pandemicznym, można powiedzieć. Poszłam w stronę treningów personalnych, poszłam w stronę zgłębiania wiedzy na temat ruchu człowieka, na temat anatomii człowieka i powiem Wam, że od tego momentu wkręciłam się w to niesamowicie i wiem, że to mi daje ogromną frajdę i będę w tym kierunku właśnie chciała się rozwijać dalej. Więc od tego momentu, kiedy tą formę, można powiedzieć, straciłam w tym 2020 roku, nie mogłam już na nowo znaleźć tej motywacji, którą wcześniej byłam w stanie z siebie wykrzesić, bo też moje źródło motywacji troszeczkę się zmieniło, więc było mi z tym no po prostu dziwnie. I szczerze myślałam już, że nie wystartuję na żadnych zawodach, no bo po prostu zmieniły mi się priorytety, chciałam po prostu trenować rekreacyjnie dla siebie, dalej przełamując oczywiście gdzieś tam bariery i ucząc się nowych elementów. No ale taki trening bez presji to jest trening oczywiście nie do porównania do takiego treningu zawodniczego, gdzie wiemy już w głowie, mamy z tyłu głowy, że za parę miesięcy mamy dosyć ważną imprezę, jak nie najważniejszą w roku. No i moi drodzy, to co było, to już zostawiamy. Natomiast dla Was najważniejszą informacją jest to, że, uwaga, planuję starty w 2022 roku i nie wiem skąd po prostu nowa taka wewnętrzna forma motywacji mnie tak po prostu naładowała od środka, że obiecuję Wam, że z całą swoją determinacją poświęcę naprawdę wszystko to, co jestem w stanie poświęcić, żeby tą formę wypracować, no nawet lepszą od tej, którą zbudowałam w 2020 przed zawodami, żeby faktycznie jeszcze te moje granice spróbować przekroczyć, bo nie ukrywam, że daje mi to gdzieś tam ogromną taką radość, jak coś robię i wiem, że to moje zawzięcie właśnie pasuje do tego sportu, no i kurczę, nie wiem, czy bym się odnalazła gdzieś na ten moment jeszcze, żeby ten mój charakter po prostu gdzieś się uzewnętrznił przez inną dyscyplinę. Więc moi drodzy, na emeryturę jeszcze się nie wybieram. Jak oczywiście będzie też sytuacja sprzyjająca na świecie, pojadę na Mistrzostwa Świata i na inne gdzieś tam zawody, bardziej właśnie takie międzynarodowe i faktycznie wypracuję tą formę. Dodatkowo jest plan na prowadzenie tego kanału. Oczywiście filmy będą pojawiać się także regularnie, bo ten YouTube będzie powracał, można powiedzieć, razem ze mną. Wy będziecie mieli też możliwość obserwowania tego, jak ja pracuję nad tą formą. Chcę, żebyście tak naprawdę powracali do tej formy razem ze mną, bo wiem, że w takiej sytuacji byłam nie tylko ja, ale większość osób trenujących kalistenikę, czy też street workout, albo jakikolwiek inny sport, który nagle po prostu nie był możliwy do trenowania. Więc chciałabym, żebyście oglądając ten kanał, oglądając moje materiały, motywowali się tak samo jak ja i żeby to działało po prostu na zasadzie takiego napędzającego wzajemnie się koła. I za niedługo też start mojej strony internetowej, już możecie zobaczyć po mnie, że mega się tym jaram, bo wiem, ile mnie to kosztowało nerwów. Ta osoba, która tworzyła własną stronę internetową, wie, o czym mówię. Także kurczę, no, jestem dumna z siebie, z tego, co udało mi się do tej pory osiągnąć. Jednocześnie jeszcze jestem ciekawa tego, co mogę osiągnąć dalej, po prostu idąc tą ścieżką cały czas. Więc ja tam jeszcze wewnętrznie czuję, że dużo mam do zrobienia w tym sporcie, w tej społeczności i chcę, żeby to działanie było przede wszystkim dla Was, żebyście mogli z mojej wiedzy, umiejętności, gdzieś tam nawet energii czerpać po prostu do swojego życia i wdrażać to W sfery treningowe i niekoniecznie. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy dotrwali oczywiście do końca tego mojego monologu i historii. I jednocześnie chciałam też podziękować wszystkim osobom, które obserwują mnie od bardzo długiego czasu, praktycznie od moich początków, bo wiem, że takich osób jest bardzo dużo. I dziękuję też osobom nowym, które dotarły do mnie, czy na kanał, czy na Instagrama, czy na Facebooka. No i słuchajcie, w takim wypadku, jak ja lecę z formą, to też wy lecicie z formą. Powrót.